I gonitwa się rozpoczęła. Dobrze przyjął start, start Ming, bardzo dobrze także Amani, potem Genowefa, Albar, e, Zachrina, Almiza i pozostałe. Stawka się teraz troszkę rozciągnęła, z tyłu Alcora, z tyłu także Barik Dazlur oraz Wielki Aleksander. Ming na czele z przewagą, oj to sporą. Genowefa i Amani wspólnie na miejscu drugim, dalej Albar, Zachrina, Almiza, za nią Staccato, Kuwaj, Wielki Aleksander. Alcora wyprzedziła Barika Dazlur, który spadł na ostatnie miejsce. Ming prowadzi, ale przewaga nie jest duża, bo przyspieszył troszkę Amani, on jest drugi. Dalej Genowefa A. Kolejny, kolejny koń tutaj od pola to Albar, dalej Zachrina. Tam poprawia także Staccato, jest też w środku stawki Almiza, Kuwaj, potem Wielki Aleksander, Alcora i na ostatnim miejscu Barik Dazlur. Wszyscy dosyć ciasno tutaj od kanatu, od pola, przepraszam, bardzo szeroko tylko idzie Albar. Ming na prowadzeniu, Ming, Amani, Genowefa A, teraz tam wjechał między konie Albar, dalej piąta Zachrina, potem Staccato, ostatni Barik Dazlur. sześćset metrów do celownika, zaraz będzie wyjście na prostą finiszową. Ming zyskuje przy kanacie, Amani polem i dwa siwe Araby na czele. Dalej Genowefa A. E, chyba tam poprawia troszkę Zachrina, Genowefa wyłamuje, traci. E, kolejny siwy koń, Wielki Aleksander włączył się do gry. I od pola kapitalnie finiszują Kuwaj i Alcora. Ming jednak z przewagą, goni go bardzo mocno Kuwaj. Kuwaj atakuje i wyprzedza rywala, a za nim idzie Alcora. E, środkiem toru Wielki Aleksander. Ming ma chyba troszkę dosyć i za chwilę w celowniku Kuwaj pierwszy, Wielki Aleksander, Alcora, Ming i pozostałe.